Siemanko widzowie, w tym filmie pokażę Wam trzy najlepsze klienty do PvP 1.8.9, jeżeli chodzi o Minecrafta Premium. Przedstawimy sobie trzy takie najlepsze klienty, no to co? Zapraszam Was do oglądania. Ok, na początek Badlion. Mamy tutaj różne fajne rzeczy, na przykład jakieś motywy, jakiś czat, skin changera nawet mamy, mogę sobie zmieniać, to jest fajne. Mamy replaye, bo na Badlionie jest replay mod. Takie przyciski są inne. Z tyłu mamy to z Minecrafta, u mnie jest czarne, bo ja mam czarne w moim texture packu. Są tu kosmetyki. Możemy sobie kupować różne kosmetyki. A nawet widzę, że mamy kosmetyki, gdzie możemy zmieniać kolory. To jest w ogóle super. To jest fajne. No, tryb jednoosobowy, wieloosobowy i tak dalej. Mamy ustawienia. Takie rzeczy. No, tutaj możemy się pobawić. Ale okej, mamy profile. Dobra, weźmy sobie do Kokscrafta. Ok, więc pod prawym shiftem mamy tutaj mody. Jest ich naprawdę dużo, można się fajnie nimi pobawić. Jakieś liczniki combo, modyfikacje głosowe, chyba z voice chat z tego, co tu widzę, bo to jest bardzo dużo modułów związanych z mówieniem. No, można sobie zobaczyć historię ników. A to jest fajne. To jest fajne akurat. Znaczy jak kliknę sobie to, tak? Nie, nie działa. Czekajcie, sobie to włączyć. Włączone. Kliknę sobie to, na przykład wpiszę sobie lqrw. To co? Entera może nacisnę. Poczekajmy chwilę. Nie, nic się nie dzieje. Chyba to nie działa. W każdym razie Badlion ma bardzo fajnego motion blura. Piszę blur. Motion blur. Ja mam na 15, może sobie trochę zmniejszę. Właśnie nie wiem, dlaczego strasznie widzę na Minecrafta jak chodzę. Wcześniej tak nie było. No mam wrażenie, że jest to spowodowane, nie wiem, nagrywaniem albo jakimś modem, którego używam. Bo chyba raczej nie powinno tak być. Mam nadzieję, że jak zagramy arenkę Bedwars, to czegoś takiego nie będzie. No to widzimy się w gierce. Ogólnie dołączyłem do arenki i już tutaj nie ma chyba takich lagów. Gra wydaje się bardziej płynna. To na plus jak najbardziej. Nie wiem w ogóle, dlaczego mam polski język. Normalnie mam angielski, ale nie będę zmieniał, bo zajmie mi to dużo czasu. W ogóle przyciszę sobie dźwięk. No to całkowicie go wyłączę, bo strasznie przeszkadza. Wezmę sobie bridge'a. Ogólnie jeżeli chodzi o same wrażenia od klienta, to uważam, że klient jest naprawdę fajny. Podoba mi się. Jest na pewno Jest na pewno bardzo płynny, a ja lubię płynne rzeczy, ponieważ to wszystko ładnie wygląda na filmikach i tak dalej. O Jezus Maria. Co za chłop. Więc myślę, że tego klienta będę mógł używać do nagrywania moich filmów. Mam też replay moda, co jest dużym plusem, ponieważ będę mógł nagrywać na przykład początkowe sceny w filmach przy zachowaniu bardzo dobrej jakości. Więc jest to uwaga po plus. A teraz zabijemy sobie tego typka, może muszę się skupić, a jednak nie muszę. Jest jakiś mierny. Zresztą jeszcze jedna osoba gra oprócz mnie na Batlionie, więc jest on w sumie taki w miarę popularny. Nie gra na nim bardzo dużo osób, nie wiem dlaczego, ponieważ uważam, że ten klient jest naprawdę dobry. Konkuruje on z Lunarem, którego też omówimy sobie w tym filmie. Okej, wyruszę sobie do pana morskiego. Tylko że ja się go trochę obawiam. O, pod altem nie mam free looka, czyli jest najprawdopodobniej wyłączony. O Boże. Tragedia. No, w każdym razie klienta oceniam bardzo dobrze. Mega płynny jest, motion blura ma fajnego. Ogólnie fajnie mi się na nim gra, więc dam takie mocne 8 na 10, ponieważ naprawdę klient jest bardzo dobry. Kosmetyki też ma mega fajne, moduły fajne, wszystko jest fajne. Nie jest to klient też robiony pode mnie, nie czuję się w nim jakoś mega dobrze. Więc dlatego daję 8 na 10. Ok, jesteśmy teraz na Feather kliencie. Ups, mam tutaj zły GUI. O, jesteśmy na tym Feather kliencie. Mamy tutaj takie GUI, customowe tło. Różne fajne przyciski, Feather Mode, Social, Screenshots, Minecraft Settings, Heroes Packs, Shaders, Main Menu. I tutaj takie fajne rzeczy. Main Menu działa tak, że możemy się przełączyć do takiego. Ja tego używam, ponieważ mam tutaj Essentialsy i taki account switcher, gdzie sobie mogę zmieniać konta po prostu. To się czasami przydaje. Tutaj mam nawet samego siebie. Fajna opcja. Ok, więc przejdźmy do Kokscrafta. Jesteśmy już na lobby Bedwarsowym. Pierwsze, co zauważam, to render distance strasznie wolno się ładuje. No, sami zobaczcie, jak ile ja muszę czekać na to, żeby to się wszystko, o, łaskawie załadowało. No to jest masakra jakaś. No ale dobra. Zobaczmy sobie GUI. O Jezu, bardzo długo się ładuje. Feather settings. No, długo trzeba czekać. O, dobra, mamy. Mamy jakieś różne mody. No, trochę ich jest, ale no, nawet voice chata mamy. Trochę ich jest, ale nie wiem, czy to tak dobrze mi działało.
No i w sumie to chyba nie ma nic za wiele do patrzenia. Kosmetyków nie zobaczę. Ja używam moda pod kosmetyki. Gdzieś tam mogę dawać różne fajne kosmetyczki. Teraz sobie dam. O. I elegancko mam takie fajne kosmetyki z Afriko. To jest fajne, bo tu można dodać własne mody do tego klienta, więc to idzie na plus. Dobra, zagrajmy sobie rundkę. Jak widzę, tutaj nie laguje mnie na lobby w ogóle. To jest fajne. No co, lećmy do giereczki. Okej. Jesteśmy na ręce. Tutaj widzę, że wszystko płynnie działa. Na pewno, oj, nie wiem, co to było. Na pewno inne jest wrażenie niż na Badlionie, bo każdy klient się czymś różni. Badlion jest taki bardzo specyficzny. Oj, coś mnie zlagowało. Badlion jest taki bardzo specyficzny, a Feather jest podobny do... No wytyf... A Feather jest podobny do Lunara, czyli do takiego zwykłego Minecrafta bardziej. Ogólnie to ja lubię tego klienta. Zawsze mi się na nim fajnie grało. Też jest to na pewno fajna opcja dla graczy, nie wiem, że często grają na kontach non-premium, a mają premkę, to nie muszą się męczyć na jakichś tych klientach non-premium, tylko mogą sobie tutaj na non-premce grać na Featherze. O ile mają jedno konto premium. O Jezus, ale mnie wzięło. Gościu chyba myśli, że jestem w bazie, a jestem u czerwonego. W ogóle ten gościu ma tak mało HP, to ja sobie pójdę stąd. Okej, ja sobie stąd uciekam, nie? A, że można grać na kontach non-premium. To jest prawda. To jest naprawdę fajne akurat na Featherze, że można grać na kontach non-premium. Oczywiście Feather nie wspiera jako tako kont non-premium, ale można tutaj na niej grać jak najbardziej. Więc no, jak ktoś ma właśnie na przykład jakieś różne konta premium, a ma jedną premkę, to może sobie grać na non-premce na Featherze. Tak to działa. Ja w opisie dam wam link, jak to zrobić. No ale dobra. W sumie tutaj, jeżeli chodzi o takie techniczne rzeczy, to już nie ma za wiele do gadania. Wszystko wam raczej przedstawiłem, co miałem przedstawić. Więc jeżeli chodzi o gameplay, nie jest on jakiś mega płynny. Wkurza mnie to, że on się tak często wszystko zacina. Jest taki... Feather jest taki bardzo jak typowy Minecraft, nie? Że nie wiem. Kiedyś wydawało mi się, że Feather był lepszy, teraz akurat pogorszyli go na niekorzyść, bo za dużo aktualizacji jakichś śmiesznych weszło i to wszystko się buguje. Jak widzieliście, żeby odpalić menu, musiałem czekać 50 godzin. W ogóle co to za fokus jest? No co to było? Ogólnie to strasznie mnie zacina tym kliencie, jest on taki, nie lubię go.
Strasznie wkurza mnie to, że jest taki, o, na przykład render distance, no przecież to się 5 godzin ładuje i nie widzę połowy mapy i to jest bardzo utrudnia rozgrywkę. Ale ogólnie klient fajny, dam takie 5 na 10, no do polecenia mówię, no nie wiem. Jak chcecie sobie na modach pograć, a mimo wszystko mieć jakiegoś zweryfikowanego klienta, tak? To dla takich ludzi jest ten klient. Ok, jesteśmy już na Lunarze. Pierwsze co widzimy, to mamy tutaj różne wybory scenek, to fajnie wygląda. A, weźmy, zostawmy sobie to ciemne. A tutaj mamy, możemy sobie zmieniać konta. Tutaj mamy, nie wiem, możemy sobie włączyć konto Discord albo Twittera. Mamy takie guziczki, jakieś wiadomości różne, tutaj też. Tutaj mamy kosmetyki. W sumie tutaj nie wiem, czy jest coś jeszcze do gadania. Weźmy sobie na Kokscrafta. Okej. Ogólnie tutaj mody wyglądają tak. Fajne, dostosowane pode mnie. O, możemy sobie zrobić coś takiego. Tak chyba będzie lepiej. Mam takie dwa moduły, tak będzie lepiej. Ale no gra ogólnie płynna, można sobie fajnego crosshairka zrobić. Crosshair, można sobie narysować, nie wiem, na przykład narysuję sobie taką obramówkę, jakieś takie rzeczy. I jak widzicie, mam to w gierce, nie? Ale teraz muszę usunąć, bo mnie to będzie wkurzało. To w sumie możemy już dołączyć do giereczki, bo nie ma co tu pokazywać dużo. Ogólnie Lunar ma bardzo fajne te pelerynki, takie co się ruszają. To na pewno idzie na plus, bardzo takie pelerynki lubię. Nie wiem, ogólnie jakoś bardzo lubię Lunara, jest to mój main client, ale nie do nagrywania, ponieważ jak nagrywam na Lunarze, to nie wiem dlaczego, ale mam jakieś gorsze FPS-y. W sensie wideo jest słabsze, co mi się niezbyt podoba, bo chciałbym jednak, żeby filmy były płynne i wszystko było ekstra superowe. Co ten gościu próbuje zrobić mi tu właśnie? O Jezu. Oj, jak on mnie zabił. Ogólnie też Lunar, nie wiem, jest dla mnie przyjemny, ma fajne wszystko. Jest podobny też do tego, do zwykłego Minecrafta, co idzie na plus, bo ja lubię klienty, które są podobne do zwykłego Minecrafta. Bardzo mi to odpowiada. Najlepiej mi się takiej gra. Nie mówię, że Badlion jest zły, ale nie jest to mój gust. No nie, ale nie fart. No jak mówiłem, mam zamiar zacząć nagrywać na Badlionie, ponieważ na Lunarze moje wideo są jakieś takie dziwnie polagowane. No co jest? No chłop jest podklejony. Dobra. Nie wiem, zeskoczył sobie do Voida. Dziwnie mnie bił, więc dobrze, że zleciał.
Dobra, możemy sobie pójść na kolejnych tych oponentów. Pyk, zabiorę diamenciki. Przy okazji możecie też dołączyć do mojego Discorda. Jest tam sporo jakichś różnych giveaway. I można ze mną popisać, pogadać. Naprawdę fajna opcja dla widzów, którzy lubią mój content. Można też, nie wiem, można też wpaść na film mój ostatni odnośnie tipów i trików na Bedwars. Ale fajnie się przyjął. I jeżeli ty nie obejrzałeś jeszcze tego filmu, to bardzo zapraszam, bo może akurat właśnie ten film pomoże ci zostać lepszym graczem, będziesz mógł podbić topkę, w co raczej wątpię. Okej, zabijmy napieraka. Nice. GG's. Ogólnie na Lunarze mi się fajnie gra. Jak mówię, jest to mój main client, wszystko mi się tu podoba. Ale na pewno dużym minusem jest to, że te filmy nie wychodzą tak fajnie, tak płynnie i tak fajnie, jakby mogły wyjść. Więc aktualnie będę nagrywał na Badlionie. A taka ogólna ocenka dla Lunara to będzie 9 na 10, więc Lunar wygrywa. Badlion drugi, a Feder trzeci, ponieważ Feder jest strasznie polagowany. No i no, nie podoba mi się aż tak za bardzo. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał, że pomogłem Wam wybrać nowego klienta. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie suba, łapkę w górę, piszcie komentarze. A co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć, cześć!